Dobra. To nie jest 25 minut do mikrofalówki. Tylko co jest? Unboxing paczki, co mi przyszła. Mamy tą godzinę. Spać nie mogę. Obie. A. Otworzę paczkę. Będę widzieć, co przyszło. Ogólnie śmiało. Wiem, co przyszło. Niby? O, może. Ja to jest zapakowane. Mam paczuszkę. Dobra. Tak to się otwiera. Kurwa, czy nie przycię. Coś tu wyleciało, nie? No. Zestaw. Komputer. Gniazdo. Uszczelka gniazda. Jedna wiązka kabli. Druga wiązka kabli. Instrukcja obsługi. Pusty karton. Już wiecie, do czego to jest. Instalacja to jest do 13-pinowa do E83 X3. I Morgan będziemy kurwa w niedzielę. W niedzielę, który to jest? Który dzisiaj jest? Nie wiem, który dzisiaj jest.
Nie zobaczę, jak nagrywam. Ale dzisiaj jest... Chuj wie który. Dobra. Tym się nie przejmujcie, który dzisiaj jest. Jest wrzesień 2022. Gdzieś koło 24, 25 września. 29 jadę do roboty. Także w niedzielę będziemy to montować, nie? Także pozdrawiam. Unboxing zrobiony. Będziemy klepać kurwa te. A jeszcze mamy rednówkę do zrobienia. Regulator obrotów dmuchawy. Czyszczenie felgi, malowanie stalówek. I co? Jak się coś zjebie po drodze, to będziemy robili. Pozdro. Dobra, majstry. Także instalację mamy. Kurwa, kaca mam. Bierzemy się za montaż. Ja tak myślałem. Tu muszę wszystko wyjebać. Tu mamy raz, dwa, trzy, cztery. Ten plastik ściągamy. H, 5, 6. Ściągamy ten plastik. Musimy dojść. Tu jest wiązka. Z tej lampy. Z tej lampy idzie wiązka tu. Z tej lampy idzie wiązka tu. To muszę wszystko wyciągnąć. Nie wiem, czy tego boczka nie będę musiał ściągnąć. Tego boczka nie będę musiał ściągnąć. Będę musiał pociągnąć, kurde, tego. Prawy kierunek z tej lampy. Postój. Z klapy przeciwmgielne. Przeciwmgielne i wsteczny. Przeciwmgielny i wsteczny. No i dobra, bierzemy się za rozkręcanie. Kurwa, nie chce mi się. A dzisiaj niedziela. Także kurwa, muszę jakieś pudełko już wziąć, bo zaraz śrubki pogubię, kurwa. Dobra. Jak dojdę, to wszystko powyciągam. Dojdę do instalacji, to się widzimy zaraz. I będziemy widzieć, czy muszę ten boczek ściągać. I co i jak. Moduł. Nie wiem, czy tu blaszkę nie dorobię. Moduł tu zamontuję. Moduł tu będę chciał zamontować. Bo to wszystko chciałbym to zostawić.
I ten moduł gdzieś tutaj dać. Ale to będziemy widzieć, jak te kable wszystko tu kurwa idzie. Bo ktoś mi mówił, że ten boczek będę musiał ściągać, ale aktualnie to mi się kurwa nie chce ściągać tego boczka. Bo tu jest rozkręcania w chuj. Dobra, to widzimy się za chwilę. Dobra, boczek ściągnąłem. Żeby wyciągnąć to, to jest na taki wcisk. O. Tu musicie odkręcić. Tu odkręciłem dwie śruby, żeby to wyciągnąć. I ten, ale on niby jest chyba wsadzany. Tutaj śruba była. I tu odkręciłem w razie czego i tak samo. Tutaj jest śruba i to trzeba wyjebać te dwa boczki. Wiecie? Cyk. Zobacz ten jeden. To jest pod tą uszczelką, ale nie, jednak trzeba odkręcić śruby. Dobra, i ten film będzie taki składany, no bo kurwa, wiecie, jak ten Samsung się rozłącza mi. Dobra, to ten boczek trzeba ściągnąć te dwa boczki od lamp i ten plastik dopiero się ściągnie. No i tak. Tu trzeba te plastiki wyciągnąć, przejebane jak chuj tu i tu, odkręcić, żeby to chodziło do góry. Kurwa, tego nie wiem jak wyciągnąć, nie chcę się z tym pierdolić. Tu mam ten swój kabel, co w odcinku z montażu se przeciągnąłem, w razie czego, żeby już zderzaka nie ściągać. I powiem wam tak, żeby normalnie <laughs> zrobić to kurwa zgodnie ze sztuką, żeby to wyciągnąć, to trzeba tu wszystko rozpierdolić. Nawet to trzeba kurwa ściągnąć, bo tego kurwa nie wyciągniecie, nie? Ja pierdolę, kto to zrobił kurwa, nie? Masakra kurwa. Okej. Tu mam kabel, tu przeciągnąłem, tu musiałem wyjebać to wszystko w chuj. Powiem wam, że przejebane. Przejebane to wyciągnąć, bo tu widzę, że mokro mam. Nie wiem, czy tu z sączka, czy tam mi z tego leciało. Te korki powyciągałem. No tego nie powyciągałem, bo kurwa nie wiem jak to wyciągnąć. Ja nie chcę tego pourywać, połamać. Tego puściłem z tu dołem kabel. Tu, czekajcie. Kurwa, zapierdolę. Latares. Na pewno nie będę mógł latarki włączyć. Czekajcie.
Kurwa. Ajaj. Nie wiem, czy będzie widać. Chuja będzie widać. Kurwa. Jak ja teraz nie włączę, kurwa. Latarki. Dobra. Tutaj włączyłem. Tu. Tu jest taka dziura. I tutaj jest korek. I tu ten sobie przeciągnąłem. Tu. Tu, tu. Tu kabel. I tutaj wszędzie dochodzę. I przyciągnąłem sobie taką tu. Tu, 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 tu. I tutaj wyjdę. I tu zrobię, tu gniazdko sobie zamontuję. I będzie schowane. Będzie schowane pod tym. Na razie taki jest plan. Na razie pomontuję gniazdko, założę z instrukcją. Tu se skręcę i zacznę pomału brać się za instalację. Pomału zacznę się brać za instalację. I tak kurwa pół auta rozebrałem, nie? Kurwa mać. Dobra. Później się widzimy. Dobra, dochodzę do instalacji głównej. I tego to sobie podciągnąłem plus. Tu masę. Tu mam kostki. Tu sobie wsadzę od światła, kostkę wyciągnąłem i będę sobie sprawdzał szpilką i multimetrem. Dobra. Teraz wam powiem mniej więcej znowu. O, czekajcie. Włączę światło. Tego trochę pojebałem się, ale tego. Tu macie podłączenie zielono-czarny. Zielono-czarny to jest stop. Szary z fioletowym. Szary z fioletowym. Już wam mówię. To jest GY, już wam mówię, to szary Y z, to jest postój. Fioletowy z szarym jest postój. Zielony z niebieskim to jest kierunek. To jest lewa strona. Teraz wam podam prawą. Lecimy. To jest niebieski. Zaraz zobaczę, czekaj, zielony. Zielony z czarnym. Raczej niebieski z szarym. To mam kierunek.
Żółty z czarnym. Zaraz wam powiem. Żółty z czarnym.
Prawie osiem, bo nie będę czasu.
To jest wsteczny. To jest żółty z czarnym, to jest wsteczny. Czarny z niebieskim to jest przeciwmgielny. I żółty z szarym to jest światło.
Tak, a mówili do mnie, że
To jest światło, bo to jest prawo i lewo, wiesz?
dobra, ten stanik do wyjebania, bo
No. Ten no, nie? To jest postój. Także w razie czego to piszcie, to wam będę podawał. Na razie. Robota skończona, a stara staniki wypierdala.